Dzisiaj parę słów na temat fizjologii rozrodczości człowieka, której nie da się omawiać bez omówienia cyklu miesiączkowego kobiety. W zasadzie na cykl miesiączkowy składają się trzy osobne cykle. Jest to cykl jajnikowy, szyjkowy oraz cykl maciczny. One mają poszczególne swoje fazy i na przykład w cyklu macicznym mamy najpierw fazę miesiączkową, podczas do której dochodzi do obkurczenia tętnic spiralnych endometrium, następnie do niedokrwienia i złuszczania się błony śluzowej macicy. Dzieje się to pod wpływem prostaglandyn oraz enzymów proteolitycznych. Następnie mamy fazę proliferacyjną, podczas której można obserwować mitotyczny wzrost endometrium, następnie owulacja, a później faza sekrecyjna, gdzie błona śluzowa macicy pogrubia się, a w komórkach gruczołowych endometrium znajdują się wodniczki, które są wypełnione glikogenem. Możemy również zaobserwować cykl jajnikowy, na który składają się trzy fazy. Faza folikularna, owulacja oraz faza lutealna i to będzie dokładniej omówione później. I cykl szyjkowy. W zasadzie mowa tutaj o różnych śluzach, które można zaobserwować jako wydzielina z pochwy kobiety. I ten śluz znacząco różni się w pierwszej fazie cyklu od drugiej fazy cyklu, czyli przed owulacją i po owulacji, ponieważ przed owulacją ten śluz ma sprzyjać ruchowi plemników oraz ostatecznie zapłodnieniu, w związku z czym jest on ciągliwy, ubogokomórkowy oraz przeźroczysty. Następu- te takie zmiany i wydzielanie takiego śluzu następuje pod wpływem wydzielania estrogenu. A później ten śluz, bardziej powiedzmy progesteronowy, jest mętny, skąpy, czyli mamy go mało, oraz bogatokomórkowy, taki gęsty. Um, Oczywiście również trzeba wspomnieć o hormonach, bo to one mają duży wpływ na regulację tego, co się dzieje. Oś podwzgórze przysadka jajnik. Jest to taka oś, która jest bardzo mocno ze sobą powiązana, te organy na siebie mocno wpływają i można to zaobserwować w pętlach sprzężeń zwrotnych, zarówno dodatnich, jak i ujemnych, oraz pętli długich, krótkich, również ultrakrótkich. Ultrakrótkich nie zamieściłam tutaj na schemacie, bo jest to autokrynne oddziaływanie komórki samej na siebie. Pętle długie to jest wtedy, kiedy hormony jajnika oddziaływują na przysadkę albo na podwzgórze i to jest wtedy sprzężenie zwrotne ujemne. Ale też można zaobserwować tam sprzężenie zwrotnie dodatnie, wtedy gdy estrogeny z pęcherzyka przedowulacyjnego oddziaływują na podwzgórze i na przysadkę, czyli kiedy pik estrogenu powoduje wydzielanie większej ilości F S H oraz L H. Podwzgórze, podwzgórze jest to struktura, która znajduje się, jest to struktura nerwowa usytuowana powyżej skrzyżowania nerwów wzrokowych, poniżej komory trzeciej i wydziela ona liberyny i statyny. Do liberyn należy tyreoliberyna, somatoliberyna, gonadoliberyna, kortykoliberyna, czynnik uwalniający prolaktynę, a do hormonów hamujących należą statyny, czyli somatostatynę i prolaktostatynę. Przysadka wydziela hormony tropowe. Mm, tak, o nich później. Na razie o gonadoliberynie, czyli, no czyli tak, czyli tej, temu hormonowi podwzgórza. Poza nim wydzielany jest również G A P, czyli Gonadoliberin Associated Protein, czyli takie białko, które też wpływa dodatnio na wydzielanie gonadotropin, a ujemnie na wydzielanie prolaktyny. Sama gonadoliberyna jest wydzielana w sposób pulsacyjny poprzez tak zwany generator pulsów, gdzie mamy dwie istotne cechy. Jedna to jest amplituda, a druga to jest częstość pulsów. I one będą się odpowiednio zmieniać w zależności od fazy cyklu. I tak w fazie folikularnej, tak jak widzimy na schemacie, no wygląda to tak. Do owu- podczas owulacji mamy większą częstość i trochę większą amplitudę, a w fazie lutealnej jest, są to mm, y, częstość jest mała, amplituda jest duża. E, no i e, generalnie taka częstość, która występuje przed owulacją, powoduje wysokie wydzielanie hormonów tropowych F S H i L H. E, poza tymi steroidami z jajnika, które będą wpływać na wydzielanie G N R H, również inne hormony mają wpływ. Na przykład jest to noradrenalina i adrenalina, która zwiększa wydzielanie G N R H, a za to endogenne opioidy, dopamina i melatonina zmniejszają wydzielanie. Przysadka mózgowa generalnie, jako ten drugi element osi podwzgórze przysadka jajnik, składa się z dwóch części, z płata przedniego i płata tylnego. Płat tylny to jest płat nerwowy, który w zasadzie nie wydziela żadnych hormonów, tylko magazynuje te hormony, które, które są z podwzgórza. Jest to wazopresyna oraz oksytocyna. No i oksytocyna to jest hormon, który wpływa na skurcz komórek mioepitelialnych w gruczole sutkowym oraz na kurczliwość macicy, szczególnie podczas drugiej fazy porodu, a wazopresyna wpływa na resorpcję wody w kanalikach dalszych nefronu. Płat przedni przysadki mózgowej składa się z komórek kwasochłonnych, barwnikowych i zasadochłonnych.
Komórki kwasochłonne wydzielają A C T H, czyli hormon adrenokortykotropowy, prolaktynę i hormon wzrostu, czyli somatotropinę.
Komórki barwnikowe T S H, komórki zasadochłonne F S H i L H, które w sumie najbardziej nas interesują w kontekście rozrodczości. No i jest coś takiego jak teoria dwóch komórek, która mówi o tym, że w jajniku znajdują się dwa rodzaje komórek. Są to komórki tekalne oraz komórki ziarniste. W komórkach ziarnistych znajduje się receptor dla F S H. No i w uproszczeniu w tych komórkach zachodzi konwersja androgenów do estrogenów w procesie aromatyzacji i to F S H ogólnie rzecz biorąc będzie wpływać na rozwój pęcherzyka przedowulacyjnego. A komórki tekalne, gdzie mamy receptor dla L H, tam następuje zamiana cholesterolu do androgenów i L H wpływa na proces owulacji oraz na rozwój ciałka żółtego. Wewnątrzprzysadkowy system auto oraz parakrynny. Jest to coś takiego, że poza tymi hormonami tropowymi, które już tam wcześniej omawiałam, są również różne cytokiny i czynniki wzrostowe, które mają wpływ na, na wydzielanie przysadki odpowiednich hormonów. I jest to między innymi aktywina i inhibina, które należą do rodziny T G F beta, Transforming Growth Factor beta. Aktywina wpływa na zwiększenie wydzielania F S H, a inhibina na zmniejszenie wydzielania F S H. Drugą rzeczą to jest folistatyna, która zmniejsza odpowiedź i w ogóle wydzielanie F S H. Co z prolaktyną? No to też jest ważny hormon w kontekście rozrodczości. Jest on wydzielany poprzez przysadkę mózgową i wzrost jego wydzielania można zaobserwować podczas drażnienia brodawek sutkowych, podczas stresu, podczas wysiłku fizycznego, no i przy podawaniu niektórych leków.
Jak może pamiętacie, dopamina jest takim hormonem, który będzie wpływał, że będzie na to, że prolaktyny jest mniej, czyli leki, które będą powodowały, że nawet niekoniecznie będzie mniej samej dopaminy, tylko ta dopamina będzie mniej jakby możliwie odczytywana przez organizm, jakoś aktywna biologicznie, no, czyli na przykład receptor będzie zablokowany dla tej dopaminy, no to automatycznie będą wpływać na zwiększenie wydzielania prolaktyny. Jest to na przykład chloropromazyna, czyli lek należący do neuroleptyków, sulpiryd, antagonista receptora D dwa, czy metoklopramid, również antagonista D dwa, lek przeciwwymiotny działający ośrodkowo. No i teraz hormony jajnika steroidowe. Je można pogrupować w zależności od ilości atomów węgla. I tak do grupy C dwadzieścia jeden należy progesteron, czyli gestagen, do grupy C dziewiętnaście należą androgeny i do grupy C osiemnaście należą estrogeny. I wśród nich wydzielam, wyróżniamy <laughs> siedemnaście beta-estradiol. Jest to najbardziej aktywny estrogen. Estron, mniej, około pięciokrotnie mniej aktywny, którego działanie przeważa po menopauzie u kobiet, oraz estriol, który w zasadzie antagonizuje działanie powyższych dwóch, ponieważ zajmuje miejsce, w sensie zajmuje receptor, no to te bardziej aktywne formy estrogenu nie są w stanie działać, więc to jest taki mechanizm antagonizowania innych estrogenów. No i dzieje się to wszystko, wytwarzanie tych hormonów, już tam wcześniej wspominałam, że w procesie steroidogenezy i może to powsta- jakby dochodzić w różnych, na różnych drogach. Za pomocą drogi delta cztery, która dominuje w fazie folikularnej, gdzie, czyli tej pierwszej, tam gdzie dominuje estrogen, oraz delta pięć, tam w fazie lutealnej, tam gdzie dominuje progesteron. Jeśli chodzi o działania biologiczne estrogenów, to jak już powiedziałam, pierwsza faza, czyli wszystkie działania, które mają doprowadzić do owulacji i co za tym pójdzie, do zapłodnienia. No, więc jest to proliferacja błony śluzowej macicy, zwiększenie perystaltyki jajowodów, no po to, żeby w razie czego, jeżeli by doszło do tego zapłodnienia i w ogóle to przetransportować tę komórkę jajową połączoną z plemnikiem. Zwiększenie śluzu płodnego, czyli tego ciągliwego, zwiększenie libido u kobiety, złuszczanie się komórek w pochwie, Wzrost nabłonka kanalików i pęcherzyków w gruczole sutkowym i co ciekawe, zachodzi to synergistycznie z progesteronem, poprawa stanu psychicznego u kobiety, no i ogólnie drugo- i trzeciorzędowe cechy płciowe. A jeśli chodzi o działanie metaboliczne, to wyróżniamy tutaj działanie prozakrzepowe, czy w, w, w mechanizmie takim, że zwiększa się stężenie czynników krzepnięcia drugiego, siódmego, dziewiątego i dziesiątego A. Zwiększenie mm, ilości tkanki tłuszczowej o typie kobiecym. Może również dochodzić do zatrzymania wody, w związku z czym w ciele mogą pojawiać się obrzęki, a nawet nudności w takim mechanizmie, że y, wtedy, kiedy zgromadzi się nadmiarowo woda i będzie trochę ten obrzęk, to może y, dojść do podrażnienia receptorów dla serotoniny, które znajdują się w żołądku, a następnie przekazanie impulsu do ośrodkowego układu nerwowego. Gestageny. One wpływają na zgęstnienie śluzu, na zmiany, które generalnie przygotowują już nie do samego zapłodnienia, ale do utrzymania ciąży ciąży. Jest to rozpulchnienie macicy, jej przekrwienie, zmniejszenie perystaltyki jajowodu, nasilenie grupowania się i zwijania się komórek w pochwie, a działanie metaboliczne to zwiększenie stężenia glukagonu, zwiększona diureza, zwiększona temperatura ciała i działanie antyandrogenne. Teraz parę słów o pęcherzykach jajnikowych. Wyróżniamy cztery rodzaje. Pierwszy to jest pęcherzyk primordialny, potem pierwotny, wtórny i przedowulacyjny. Ilość ogólnie pęcherzyków jajnikowych w życiu kobiety, a nawet w zasadzie płodu, no, dramatycznie się różni. Ogólnie ich rozwój zaczyna się około szesnastego do dwudziestego tygodnia życia płodowego. Następnie i wtedy mamy sześć do siedmiu milionów tych pęcherzyków. Potem po porodzie zostaje już jeden do dwóch milionów. W okresie dojrzewania mamy trzysta do pięciuset tysięcy, a ostatecznie przeciętnie w życiu kobiety tych pęcherzyków uwalnia się czterysta do pięciuset. No i z faktem pęcherzyków jajnikowych związane jest to, co znajduje się w tym pęcherzyku jajnikowym, czyli komórka jajowa i jak dochodzi do jej prawidłowego dojrzewania, no można tak powiedzieć. Zaczynamy od stadium oogonium, gdzie jest to komórka dwa N, przechodzi ona mitozę, w związku z czym powstają znowu komórki dwa N i nazywa się to już oocyt pierwszego rzędu. Następnie mejoza, jeden, <laughs> gdzie powstają komórki po jeden N, i mejoza dwa, gdzie powstają yy, komórki również po jeden N. Przy czym w zasadzie mm, tylko z, jakby z jednego oogonium powstaje jedna komórka jajowa, a trzy ciałka kierunkowe, których funkcją jest y, odłożenie jak największej ilości materiału genetycznego, a jak najmniejszej ilości cytoplazmy, żeby ta komórka jajowa to wszystko dostała. No i nie jest to tak prosto, że od samego początku to się dzieje do końca, ponieważ następują takie zatrzymania. Pierwsze zatrzymanie jest jeszcze w życiu płodowym, w diplotenie profazy mejozy pierwszej, a drugie w metafazie mejozy drugiej i w zasadzie sam, sam do, dokończenie się podziału następuje dopiero po wniknięciu plemnika do komórki jajowej. No, owulacja. Jest to proces pęknięcia tego pęcherzyka Graafa i uwolnienia komórki jajowej. Dzieje się to około dziesięć do dwunastu godzin po piku L H. No i jak można sobie wyobrazić, skoro mamy pęcherzyk i w środku komórkę jajową i pomiędzy jest płyn pęcherzykowy, no to żeby pękł pęcherzyk, to albo no to muszą zaistnieć dwie rzeczy. Jedna rzecz to musi się ciśnienie w środku zwiększyć tak, żeby to chciało pęknąć, a druga rzecz to, że ścianki muszą się osłabić. No i właśnie tak się dzieje. Zwiększa się ciśnienie w pęcherzyku, a osłabienie ścianek już jest w kilku mechanizmach. Najpierw zaczyna się to wtedy, kiedy mamy początek wydzielania progesteronu, również w wyniku degradacji kolagenu, gdzie L H wpływa na aktywator plazminogenu, który zamienia plazminogen do plazminy, a plazminia, plazmina konwertuje prokolagenazę do kolagenazy, która będzie już rozkładać włókna kolagenu. F S H i L H stymulują w ogóle enzymy proteolityczne. No i zwiększa się, jakby następuje mm, gwałtowne zwiększenie stężenia prostaglandyny w płynie pęcherzykowym. A sam proces owulacji w cyklu miesięcznym kobiety jest czternaście dni od jej koń-, od, od końca cyklu, więc no jeśli jest to cykl dwudziestoośmiodniowy, taki przeciętny, no to jest to połowa, ale jeśli już jest to trzydziestodniowy, no to to jest szesnasty dzień cyklu. No a tak a propos jeszcze dni płodnych, no to można to sobie obliczyć, wiedząc, że komórka jajowa jest w stanie przeżyć pomiędzy dwanaście a dwadzieścia cztery godziny, no czyli maksymalnie dwa dni po tej owulacji, a plemnik dwadzieścia cztery do siedemdziesięciu dwóch godziny. No czyli można powiedzieć, że tak trzy dni przed, dwa dni po to jest taki maks totalny na dni płodne.
I po owulacji mamy fazę lutealną w tym cyklu jajnikowym. No więc tak, pęcherzyk pękł. No i z tego pęcherzyka, poza uwolnioną komórką jajową, został taki flak pęcherzyka, który <laughs> nazywa się ciałkiem żółtym, który ulega intensywnej waskularyzacji pod wpływem V E G F, czyli Vascular Endothelial Growth Factor, gdzie jakby no maks tej intensywnej waskularyzacji jest osiem do mniej więcej dziewięciu dni po owulacji. I to jest wtedy, kiedy stężenie progesteronu w fazie lutealnej jest największe. No i, no i, no i co dalej? No, są dwie drogi. Jedna, jeśli doszło do zapłodnienia, czyli fuzji gamety żeńskiej i męskiej, no to to ciałko żółte żyje i to całkiem długo, do mniej więcej dziesiątego tygodnia ciąży, które zostaje utrzymywane przy życiu przez gonadotropinę kosmówkową. No, do momentu, a następ, w sensie <laughs> następnie tą funkcję przejmuje łożysko, które tak w pełni hemodynamicznie sprawne to jest między czternastym a piętnastym tygodniem ciąży. No ale już od tego dziesiątego to, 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 no, to już powiedzmy, że tam zamiera to ciałko żółte. No a jeśli nie dojdzie do zapłodnienia, no to następuje regresja ciałka żółtego i odbywa się to tak dziesięć jedenaście dni po owulacji za sprawą prostaglandyny P G F dwa alfa. No i w zasadzie to cykl, cykl się zamyka. Tutaj mamy drogę dalej, co by było, gdyby doszło do, do zapłodnienia. No to żeby mówić o procesie zapłodnienia, trzeba jeszcze wspomnieć troszkę o rozwoju plemnika, bo już o rozwoju komórki jajowej coś tam mówiliśmy przed chwilą. No a rozwój plemnika to jest trochę podobny proces. Dzieli się on na dwie fazy, na spermatogenezę i spermiogenezę. Spermatogeneza to jest proces, gdzie od spermatogonium poprzez spermatocyt pierwszego rzędu powstaje nam spermatocyt drugiego rzędu, który już jest jeden N jeden C i następuje to w odpowiednio trzech fazach. A spermiogeneza to jest przekształcenie spermatocytu drugiego rzędu do plemnika o wyglądzie plemnika. I to się dzieje w, w czterech fazach. W fazie Golgiego, czapeczki, akrosomu oraz dojrzewania. No i taki już dojrzały plemnik jest magazynowany w najądrzu.
No i teraz jak wygląda proces zapłodnienia? No bo tak, jest to fuzja gamet, ale to nie jest takie proste. No to po kolei. Zaczyna się od stosunku płciowego, w wyniku którego mm, zostaną, zostaje złożona sperma wraz w tylnym sklepieniu pochwy e, wraz z plemnikami w niej zawartej, mm, gdzie w pochwie jest kwaśne pH, które za bardzo nie sprzyja ruchowi plemników, w zasadzie w ogóle nie sprzyja. Szybkie plemniki przechodzą do kanału szyjki macicy, no ale jeszcze jakoś w, one mają swoje dodatkowe wsparcie w postaci ochrony wydzielniczej, póki jeszcze są w tej pochwie. No i na przykład wydzielina z pęcherzyków nasiennych, czyli fruktoza, ma im ułatwić, no dać energię do ruchu w zasadzie. Wydzielina z gruczołu krokowego, tam znajduje się cynk, fosfataza zasadowa, kwas cytrynowy i specyficzny antygen prostaty. Z najądrzy mamy karnitynę, yy, neutralną alfa-glukozydazę, a z gruczołów przycewkowych płyn, który nadaje ochronny odczyn zasadowy nasieniu. No i część przeniknęła do, tej, do tego kanału szyjki macicy, gdzie następuje proces kapacytacji, czyli nadania plemnikom dla odmiany hiperruchliwości oraz zmianą w błonie. I takie hiperruchliwe plemniki są w stanie przejść do części bańkowej jajowodu. No i jak w zasadzie samo to zapłodnienie wygląda? No to tutaj jest taki piękny schemacik. Tutaj mamy komórkę jajową. Ona nie jest taka sama, ją otacza wieniec promienisty najbardziej zewnętrznie, trochę bardziej wewnętrznie osłonka przejrzysta yy, oraz jeszcze bardziej wewnętrznie przestrzeń okołożółtkowa. No i taki plemnik musi przeniknąć najpierw przez wieniec promienisty, no i następnie przez osłonkę przejrzystą. Na osłonce przejrzystej znajdują się różne glikoproteiny Z P jeden, Z P dwa, Z P trzy. One mają swoje funkcje i na przykład ta glikoproteina Z P trzy będzie powodowała, że dojdzie do reakcji akrosomalnej, w wyniku której uwalniają się enzymy hydrolityczne i ten plemnik jest w stanie przeniknąć przez osłonkę przejrzystą. Wyróżniamy jeszcze reakcję korową, czyli taka, to jest taki proces, w wyniku którego zostają uwalniane proteazy do przestrzeni okołożółtkowej, a to ma zapobiegać polispermii. Również glikoproteina Z P dwa zapobiega polispermii. No i jak, jak już ten plemnik wniknie, to powstaje przedjądrze męskie. Kończy się podział mm, komórkowy, że już ostatecznie powstaje ta komórka jajowa, bo przypominam, że ona została zatrzymana, jej podział na metafazie y, mejozy dwa. No i następnie te przedjądrze się łączą i powstaje wrzeciono kariokinetyczne, no i mogą rozpocząć się podziały. I te pierwsze podziały, no pierwszy podział, w wyniku niego powstają dwie komórki, następnie cztery, osiem. To stadium cztero- i ośmiokomórkowe nazywamy blastomerem. Następnie szesnaście. Szesnastokomórkowe stadium jest to morula. Później mamy blastocystę, czyli stan pomiędzy trzydzieści dwa a sześćdziesiąt cztery komórki. No i już ta blastocysta będzie implantowała się w endometrium. Następuje to około siódmego dnia i tak powyżej dziesiątego dnia, jeśli dojdzie do implantacji, no to jakby im później, tym większe ryzyko poronienia. Jeśli patrzeć na taki przeciętny cykl kobiety, jest to około dwudziestego do dwudziestego czwartego dnia cyklu. No i sam fakt zagnieżdżenia zarodka składa się z trzech etapów. Najpierw mamy apozycję, czyli takie zetknięcie się z tym endometrium, następnie przyleganie, <laughs> a następnie inwazja, czyli już takie ścisłe połączenie. No i również różne czynniki mają na to wpływ. Są to czynniki ze strony blastocysty, do których należy gonadotropina kosmówkowa, prostaglandyna E dwa, cytokiny, w szczególności interleukina pierwsza, a czynniki ze strony endometrium są to pinopody, L I F, S C F jeden, H B E G F, interleukina szósta, jedenasta pierwsza, glikodelina oraz integryny. No i jaki wpływ ma jeszcze progesteron na to wszystko? No to oczywiście on przygotowuje endometrium, ale co bardzo ważne, to on odpowiada za immunosupresję i za to, że T H dwa będzie przeważać nad T H jeden, czyli ta odpowiedź humoralna przeważa nad komórkową. No i próbowałam jeszcze tutaj stworzyć jakiś bardzo czytelny schemat <laughs> już po implantacji zarodka. To jest ściana macicy. No i jak wygląda, bo ostatnia rzecz z naszego schematu skończyliśmy na, na blastocyście, czyli po prostu tam komórkach. No a później taki, taka blastocysta zaczyna się różnicować. Zewnętrznie będzie się znajdował mm, trofoblast, a wewnętrznie będzie się znajdował embrioblast. I ten trofoblast różnicuje się na syncytiotrofoblast, czyli bardziej zewnętrzną część, taką bardziej inwazyjną, która jakby najbardziej bezpośrednio styka się z macicą, oraz cytotrofoblast bardziej wewnętrznie. A embrioblast składa się z dwóch warstw, z hipoblastu oraz z epiblastu. I powyżej epiblastu znajduje się pierwotna jama owodni, a poniżej hipoblastu y, znajduje się jama blastocysty. No i dalszy rozwój to już w zasadzie embriologia i to nie w tym filmie.